Od 15 lat jestem przedsiębiorcą, prowadzę biznes tradycyjny. Prowadzę dwa gabinety kosmetologiczne. O Livioon dowiedziałam się w 2018 roku i tak naprawdę nie brałam tego biznesu na poważnie. Dopiero w 2023 roku podjęłam taką decyzję, żeby działać. Bardzo szybko zdobyłam pozycję menadżera, bo w 10 dni. Niesamowite emocje. A dlaczego Livioon? Z mężem, obydwoje z mężem prowadzimy biznesy tradycyjne. Posiadamy także kilka nieruchomości, z których czerpiemy dochód pasywny. I w Livioon zobaczyliśmy szansę tego dochodu pasywnego. Oczywiście nie tylko dochodu pasywnego, ale także wolności i niezależności finansowej. Oraz oczywiście tej wolności czasowej, bo w biznesie tradycyjnym nie możemy sobie pozwolić na, mając tyle wolnego czasu. Bardzo dużo pracujemy i właśnie w Livioon zobaczyliśmy tą szansę wolności czasowej i tego dochodu pasywnego. Zaczęło się od tego, że spotkałyśmy się z Kingą. Ona dała mi tego wiatru w skrzydła i nastąpiła niesamowita motywacja z mojej strony. Wracając do domu, bardzo szybko układałam sobie plan działania i tak naprawdę kolejnego dnia już zaczęłam realizować to, co sobie zaplanowałam. Umawiałam bardzo szybko spotkania, tych spotkań było bardzo dużo. Trafiałam na wspaniałych ludzi, którzy bardzo chcieli mi w tym pomóc. Tak naprawdę nie dowierzałam w to, że można to zrobić, ale jednak zrobiłam. Więc dla tych osób, które tak naprawdę chcąc zacząć działać w Livioon, mówię, że można. Jeżeli się tylko chce, pragnie, to można.